Mam nadzieję, że docenicie ten fakt, że zrobiłam specjalnie dla Was ciasto tysiąca warstw. Na początku robimy ciasto, czyli mąka pszenna, odrobinkę soli, miękkie masło, żółtka, dałam aromat rumowy oraz mleko. Mój patent, żeby było szybciej, to całe ciasto od razu dzielę na części i każda kulka ma między dziewięćdziesiąt osiem a sto gramów. Kulki zafoliowałam i dałam do lodówki. Potrzebujemy spód tortownicy. Ja miałam dwa o średnicy około dwudziestu pięciu centymetrów. Rozwałkowany placek będzie naprawdę cieniutki i wystarczy upiec go mniej więcej osiem do dziesięciu minut. I pamiętajcie, jak jakiś placek Wam się połamie, nie przejmujcie się tym, u mnie połamały się dwa, natomiast tego nie będzie widać. Do środka ciasta dałam odrobinkę posiekanych orzechów, a każdy blat ciasta nasączałam likierem, natomiast jak nie lubicie, może być kawa lub po prostu jakaś herbata. Każdą warstwę